Minęła 10:00, Bartosz Kwiatek, dzień dobry, zaczynamy w rytmie dnia. Minus 17 stopni Celsjusza na Lubelszczyźnie, a w lubelskich noclegowniach, a także ogrzewalniach brakuje miejsc dla bezdomnych. Wizyta Władimira Putina w Mińsku, spotkanie z Aleksandrem Łukaszenką. Więcej już za moment, proszę z nami zostać.
Wydarzenia. Najbardziej wiarygodny program informacyjny w Polsce. Popołudniowe wydanie o 15:50 również w weekendy. Wydarzenia w Polsat News.
Ja polityków znam jak zły szeląg.
Wyraziste poglądy.
Napłynie tych pieniędzy emerytów na rynek i będzie inflacja wyższa.
Inflacji nie powodują emerytury.
Odmienne stanowiska.
Poglądy mamy na antypodach, ale lubię bardzo z panem rozmawiać.
Bo pan słucha.
Staram się.
Punkt widzenia. Od poniedziałku do piątku o 17:30 w Polsat News. Już dziś. Debatę dnia o 20:00 poprowadzi Agnieszka Gozdyra.
Co mogę zrobić dla środowiska?
Kolejny atak dronami irańskiej produkcji na Kijów.
Sponsorem programu jest Esoleo, dostawca pomp ciepła marki Fox Air do domu i dla firm. Esoleo.pl.
Dziś po południu w zachodniej części Polski zachmurzy się i tam spodziewajmy się opadów śniegu lub deszczu ze śniegiem. Pozostała część kraju będzie pogodna z rozpogodzeniami, miejscami do bezchmurnego nieba. Temperatura wyniesie od minus 6 stopni w Suwałkach i Podlasiu do 2 stopni na Pomorzu Zachodnim i na Nizinie Szczecińskiej. Wiatr południowy słaby, miejscami na północy umiarkowany. Ciśnienie wyniesie 1017 hektopaskali. Nocą praktycznie w całym kraju popruszy śnieg, będą też pojawiały się opady mieszane. Zrobi się cieplej. Temperatura minimalna wyniesie od minus 5 stopni w Krakowie do 4 stopni w Kołobrzegu. Wiatr głównie południowy, słaby i umiarkowany. Tej nocy warunki do jazdy w całym kraju będą utrudnione przez liczne opady deszczu i deszczu ze śniegiem. Jutro ociepli się w całej Polsce. Temperatura wyniesie od 1 do 5 stopni. W większej części kraju dominować będzie słońce. Tylko na północy pojawi się więcej chmur z opadami. Ciśnienie spadnie i wyniesie 1008 hektopaskali. Warunki dla narciarzy w południowo-wschodniej części Polski będą dobre. Temperatura od 0 do 4 stopni z lokalnymi opadami śniegu. Na zachodzie kraju od 0 do 7 stopni z promieniami słońca. W Czechach od minus 1 do 7 stopni z opadami deszczu i śniegu. Na Słowacji podobnie. Pokrywa śnieżna wyniesie do 30 cm. Austria z temperaturą do 10 stopni i pogodnym niebem. Nigdzie nie będzie padać.
We Włoszech do 6 stopni z lokalnymi mgłami i maksymalnie do 70 cm śniegu. Szwajcaria z temperaturą na plusie, bez opadów do 160 cm śniegu w Saas-Fee. Francja do 10 stopni z lokalnym deszczem.
Sponsorem programu był właściciel marki SK Rock.
Sponsorem programu był Disney, dystrybutor filmu Avatar.
Zbliża się 11. Bartosz Kwiatek, to jest W rytmie dnia. Jaka jest przyszłość komendanta głównego policji? Czy zachowa swoje stanowisko? Trzy osoby zostały ranne, w tym dwoje dzieci, po tym jak w jednym z domów jednorodzinnych w miejscowości. A już teraz informacje z kilku miejscowości powiatu opolskiego.
Dziś po południu w zachodniej części Polski zachmurzy się i tam spodziewajmy się opadów śniegu lub deszczu ze śniegiem. Pozostała część kraju będzie pogodna z rozpogodzeniami.
Minęła 12. Bartosz Kwiatek, dzień dobry, to jest W rytmie dnia. Stracili nie tylko dach nad głową, ale cały dobytek życia. Drewniany dom czteroosobowej rodziny. Aż o 30% więcej kradzieży w sklepach.
W ten wyjątkowy wieczór czas zwalnia w oczekiwaniu na pierwszą gwiazdkę, na wspólne przeżywanie cudu narodzin w Betlejem.
W imię Ojca i
Wigilijny wieczór, transmisja pasterki ze Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie. W sobotę o północy.
Sponsorem programu jest Esoleo, dostawca pomp ciepła marki Fox Air do domu i dla firm. Esoleo.pl.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, dystrybutor produktu Duofem na objawy menopauzy.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Avatar. Istota wody.
Karolina Szostak, witam Państwa ponownie. Zaczynamy sport. Argentyna najlepszą drużyną globu. Ostatni mecz mundialu w Katarze to najlepszy finał w historii piłkarskich Mistrzostw Świata. Południa i do zobaczenia.
Sponsorem programu było Esoleo.
Na program zaprasza sponsor. Importer robotów sprzątających iRobot.
Sponsorem programu jest Esoleo, dostawca pomp ciepła marki Fox Air do domu i dla firm. Esoleo.pl.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart.pl.
Milena Rostkowska-Galant, witam Państwa serdecznie. Przed nami duże zmiany w pogodzie, idzie ocieplenie miejscami, temperatura nawet do 10-11 stopni, ale już za chwilę nasza długoterminowa prognoza pogody, która pokaże, gdzie i kiedy zrobi się cieplej, no i jak długo to ciepło z nami pozostanie. Najpierw to, co dzieje się nad Polską. Wyż, który poprawiał dziś pogodę głównie we wschodniej części kraju, odsuwa się od nas. I jutro więcej chmur, zwłaszcza na północy Polski. I tam spodziewamy się opadów. Coraz cieplej, więc coraz częściej będą pojawiały się także opady deszczu, deszczu ze śniegiem, tylko miejscami śnieg. Nocą z zachodu na wschód naszego kraju będą wędrowały chmury z opadami. Na zachodzie będzie to deszcz, deszcz ze śniegiem, podobnie w głębi kraju, natomiast na wschodzie, na południowym wschodzie i w górach będzie padać śnieg. Temperatura od minus 5 stopni w Krakowie do 4 w Kołobrzegu. Kraków i Katowice, tu nie spodziewamy się nocą opadów. Wiatr słaby i umiarkowany. Tak nad naszym krajem jutro będą wędrowały chmury. Początkowo będzie ich jeszcze całkiem sporo na południowym wschodzie, a w drugiej części dnia tylko północna część kraju zasnuta chmurami, na południu przejaśnienia, rozpogodzenia i tu bez opadów. Czas na szczegóły. Pomorze, Kujawy, Wielkopolska. Temperatura od 4 do 5 stopni, wiatr umiarkowany. W Wielkopolsce nie powinno padać, poza tym będzie padać deszcz. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu temperatura od 1 do 2 stopni. Na północy i wschodzie regionu opady deszczu ze śniegiem bądź śniegu, to na Suwalszczyźnie. Na południowym wschodzie więcej przejaśnień, początkowo na Lubelszczyźnie może prószyć śnieg. Temperatura do 4 stopni, wiatr słaby i umiarkowany. Na południowym zachodzie podobna siła wiatru, tu bez opadów, a temperatura od 1 do 4 stopni. Już teraz nasza długoterminowa prognoza pogody, która pokazuje, że to ocieplenie tak złośliwie na same święta. Niedziela zaznaczona na czerwono, a potem od poniedziałku temperatura stopniowo znów będzie się obniżać aż do Sylwestra Nowego Roku, a potem kolejny wzrost temperatury. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.
Na program zaprosił sponsor, importer robotów sprzątających iRobot.
Za piękne chwile z programem dziękuję sponsor, właściciel sklepu internetowego apart.pl.
Sponsorem programu było Esoleo, dostawca pomp ciepła marki Fox Air do domu i dla firm. Esoleo.pl.
Wydarzenia.